Katie Sandwina. Katie była drugim dzieckiem z piętnaściorga rodzeństwa. Jej rodzice występowali w cyrku, podróżując po całej Europie i zadziwiając widownię swoimi sztuczkami. Mając dwa lata, Katie potrafiła stanąć na rękach na ramionach swojego taty. Było oczywiste, że miała wrodzony talent cyrkowca.
Katie ćwiczyła gimnastykę artystyczną i jako nastolatka zaczęła podnosić ciężary. Ojciec Katie mówił, że wręczy sto marek niemieckich każdemu, kto wygra z Katie w siłowaniu na rękę. Nagrodą w dzisiejszych czasach byłoby ponad tysiąc funtów, mimo to nikt nie potrafił jej pokonać.
Jednym z najbardziej znanych siłaczy w tamtych czasach był mężczyzna o imieniu Eugene Sandow. Wielu ludzi uważało, że był najpiękniej zbudowanym człowiekiem na świecie. Po jednym z występów w Nowym Jorku Katie zapytała ludzi na widowni, czy ktoś chciałby konkurować z nią w podnoszeniu ciężarów.
Eugene był na widowni. Podniósł rękę. Kiedy wchodził na scenę, widownia stwierdziła, że Katie nie ma szans z siłaczem.
Na zmianę podnosili coraz to cięższe hantle nad swoje głowy. Kiedy doszło do ponad stu trzydziestu kilogramów, tyle ile przeciętnie waży dorosła panda, Katie z łatwością podniosła sztangę, a Eugene nie mógł jej podnieść nawet ponad klatkę piersiową. Widownia oszalała na punkcie Katie, która zasłynęła dzięki swoim niezwykłym zdolnościom fizycznym.
W końcu Katie wzięła ślub i razem ze swoim mężem otworzyła restaurację. Czasami, kiedy naszła ją ochota, podnosiła męża nad głową albo zginała metal, zapewniając klientom rozrywkę. Katie przez całe życie dowodziła, że nie powinno się oceniać książki po okładce. Nikt nie spodziewał się, że dziewczyna w jej wieku może być tak silna fizycznie.